Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Rublikowsky. Zapraszam na kolejny odcinek zakupów u Chińczyka na moim kanale. Kolejne paczuszki trafiają w moje ręce, tym razem potrzeba dotyczyła mojego komputera. Jak pamiętacie, oglądając odcinek numer 6, tam prezentowałem przejściówkę z IDE na SATA i SATY na IDE. Problem niestety wynikł taki, że moja płyta główna, która jest już na UEFI, niestety tej przejściówki po prostu nie obsługuje, więc potrzebowałem zakupić osobny w ogóle kontroler, który będzie zawierał w sobie złącze IDE i dzięki czemu będę mógł podłączyć stary dysk twardy, czy też nagrywarkę. Przede wszystkim chcę podłączyć nagrywarkę. Tak więc w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, bohaterem dzisiejszego odcinka jest, proszę bardzo, paczuszka z China Postu i napisane jest, proszę bardzo, PC Adapter. Niby wpisana jest wartość, ilu tutaj dolarów, 5, choć za tę przesyłkę zapłaciłem dosyć sporo, ponieważ prawie 10. Prawie 10, ale za to, jak zauważycie na, proszę bardzo, tutaj na drugiej stronie, proszę bardzo, ten oto kod RI680273982CN to był właśnie ten numer wysyłkowy. Jak zawsze wysłany jako gift. Proszę bardzo, tutaj nawet można się przypatrzeć, o, w tym miejscu, że urząd celny maczał w tym swoje paluszki, że było wszystko ok. Dobra, więc teraz zabieramy się za otwieranie tego. Zaatakujemy tą stroną, bo tutaj czuję, że nic nie ma. Ok. O, mam nadzieję, że niczego nie naruszyłem. Ok. I teraz wyciągamy, co, moi drodzy, znajduje się w zestawie właśnie tego kontrolera. Kabelek SATA. Zawsze fajny, przydatny gadżet. Wiadomo, żeby na przykład podłączyć jakiś dysk twardy. Więc wszystko fajnie, wszystko pięknie. I moi drodzy, wyciągamy resztę. I proszę bardzo, naszym oczom ukazuje się adapter, a raczej kontroler można powiedzieć. W paczuszce nic nie ma, jak widzicie. No i moi drodzy, proszę bardzo, w takiej oto folijce, proszę bardzo, przyszła tutaj Oto karta, jeszcze tutaj dodatkowo w folii antystatycznej razem z płytką. Tą płytkę zaraz rozpakujemy dla Was. No i dobra, wypakowujemy z tejże folii. I proszę bardzo, uprzejmie jest to kontroler, tak jak mówiłem. Czekajcie, ja sobie tutaj, o, poprawię sobie tutaj minimalnie światełko. I proszę bardzo, jest to kontroler JMB 363. Mam nadzieję, że będzie tutaj, o, w tym momencie właśnie widać JMB 363. Jest to właśnie kontroler z jednym złączem SATA oraz jednym złączem ATA 133 na PCI Express razy 1, czyli do tych najnowszych właśnie płyt, a no nie, nawet drugie, proszę bardzo, tak, mówiłem jedno złącze, dwa złącza są. To jest serial ATA, o ile się nie mylę, chyba jedynka albo dwójka. Natomiast oczywiście ATA to jest maksymalna prędkość 133 MB na sekundę, więc taki oto kontroler, taka oto płytka. Tutaj mamy śledź, żeby zasłoniło. A z tyłu co? A z tyłu nic, nic jakiegoś szczegółowego. Cała tutaj rzecz zawiera się właśnie na przodzie. Właśnie na bardzo popularnym właśnie chipsecie Microna JMB 363. Taki oto, moi drodzy, kontroler, który właśnie pozwala tak naprawdę na najnowszych płytach głównych, które nie posiadają już złącza IDE, czyli tego, podłączyć właśnie na przykład nagrywarkę, tak? Jeżeli mamy sprawną nagrywarkę, to po co mamy kupować nową? Możemy wykorzystać starą. Koszt takiego kontrolera to jest, mówię, około 10 dolarów. Ja zapłaciłem za to 9,80. Kupiłem to jeszcze przed wyborami parlamentarnymi w Polsce, więc kurs był jeszcze wtedy dość, no można <laughs> powiedzieć, atrakcyjny, w okolicach 3,7 złotówki za dolara. Teraz już poszedł w górę, tak więc no ponad 30 zł, ponad 30 zł taki kontroler, ale myślę, że zdecydowanie lepiej, mówię, kupić kontroler za 30 zł, móc dodatkowo jeszcze, mówię, wykorzystać jakiś stary dysk czy jakąś nagrywarkę i mówię, nie ponosić dodatkowych kosztów z kupowaniem czegoś nowego. No i to tyle, moi drodzy. No tak to właśnie wygląda. Taki oto właśnie adapter. Mówię, kupiony na AliExpress i to była oczywiście tym razem przesyłka rejestrowana. Tak więc Zobaczymy, jak ten kontroler sprawdzi się w praktyce. Za niedługo go właśnie tutaj zainstaluję w swoim PC i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało, więc ewentualnie wszelkie spostrzeżenia oczywiście tutaj dam w opisie filmu. Oczywiście tak samo link do aukcji będzie w opisie filmu, jeżeli jesteście zainteresowani. I to był, moi drodzy, kolejny odcinek zakupów u Chińczyka na kanale Rublikowsky. Tak więc dziękuję Wam uprzejmie i bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. No i oczywiście zapraszam do obejrzenia pozostałych poprzednich materiałów. Jest playlista zakupy u Chińczyka, tak więc odcinek od pierwszego do ostatniego możecie sobie obejrzeć po kolei bez przerwy. No i to tyle, moi drodzy. Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się, no i oczywiście do zobaczenia.